Dziękuję bardzo za zajęcie. Projekt był opiniowany przez trzy komisje. Bardzo proszę Komisję Strategii,
Opinia jednogłośnie pozytywna.
Komisja Gospodarki Mieszkaniowej i Gospodarki Komunalnej.
Opinia pozytywna.
Opinia jednogłośnie pozytywna.
Czy ktoś z Państwa pragnie zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Kończę dyskusję. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. sześć, dziesięć, czternaście, siedemnaście, osiemnaście. Czy ktoś jest przeciwny? Czy się ktoś wstrzymał? Dziękuję. osiemnaście głosów za, jednogłośnie. Bardzo proszę kolejny projekt. Przystąpienie do sporządzenia planu zagospodarowania przestrzennego w dzielnicy Chwaszczno-Wiczlino w rejonie
Ta sama, ta sama dzielnica, nieco inny rejon, rejon, który również był brany pod uwagę w dokumencie z dwa tysiące ósmego roku. Jakkolwiek przewidywano konieczność przystąpienia do tego planu po roku dwa tysiące jedenastym, jednak no, było to już jakiś czas temu. Życie pokazuje, że objęcie tego terenu planem jest potrzebne już dzisiaj. Przesłanki są zasadniczo dwie. Pierwsza to taka, co i poprzednio. Pojawia się tutaj zabudowa, wydaje się konieczne zapanowanie nad tą zabudową, aby nie, nie zabudować tego terenu w sposób chaotyczny, przypadkowy, który potem utrudni pokrycie terenu sieciami infrastruktury miejskiej. To po pierwsze. Po drugie, odczuwamy potrzebę znalezienia na terenie miasta i, i stworzenia rezerwy terenowej pod ewentualną budowę nowego szpitala. Na tym terenie właśnie objętym obecnie planem, tam gdzie mamy napisane Niemotowo, w planie ogólnym, który obowiązywał do dwa tysiące trzeciego roku, taka rezerwa się znajdowała. Okoliczności wskazują, że warto mieć teren przygotowany dla takiej ewentualnej lokalizacji, a chwilowo żaden z miejscowych planów takiej rezerwy nie przewiduje. Tymczasem no, władze wojewódzkie szukają nowej lokalizacji dla szpitala w Gdyni i były gotowe taką budowę sfinansować. Niemożliwe jest, żebyśmy my nie byli przygotowani planistycznie do przyjęcia takiego przedsięwzięcia. Stąd y, oczywiście konieczność y, opracowania właściwej obsługi komunikacyjnej tego terenu, y, terenu, który poza tą ewentualną funkcją y, opieki zdrowotnej będzie obejmował przede wszystkim budownictwo y, mieszkaniowe jednorodzinne. Y, Proszę uprzejmie Wysoką Radę o podjęcie uchwały, która pozwoli uruchomić pracę nad
Dziękujemy bardzo. Projekt był opiniowany również przez te same komisje. Bardzo proszę Komisję Strategii,
Opinia jednogłośnie pozytywna.
Komisję Gospodarki Komunalnej i Gospodarki Mieszkaniowej.
Opinia pozytywna.
Czy ktoś z Państwa pragnie zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Kto jest za podjęciem tego, tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy, tak? dwadzieścia trzy jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Proszę o kolejny projekt.
Kolejny projekt w druku cztery trzydzieści to projekt dotyczący zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Kamiennej Góry w Gdyni. Wysoka Rada podjęła decyzję o przystąpieniu do sporządzenia tej zmiany we wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku. Bezpośrednią przyczyną podjęcia tej uchwały przez Radę i przyczyną konieczności podjęcia tych prac było orzeczenie Sądu Administracyjnego, który uchylił działa, działanie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Kamiennej Góry w odniesieniu do takiego małego terenu, który teraz wskazywany jest laserowym wskaźnikiem. To była droga dojazdowa do kilku posesji. Proszę pokazać te posesje. Posesji, które nie mają bezpośredniego połączenia z ulicą Korzeniowskiego. Tak, to jest ulica Korzeniowskiego i te budynki znajdują się jakby w drugiej i trzeciej linii zabudowy od owej ulicy, nie miały, nie mają wobec tego bezpośredniego wjazdu z ulicy i potrzebują takiego e, sięgacza. W, w tej wersji planu, e, którą e, Rada Miasta przyjęła wcześniej, zaplanowaliśmy ten dojazd drogą, którą określiliśmy jako K D W, droga wewnętrzna, i okazało się to posunięciem błędnym, ponieważ określając tą drogę w planie jako K D W, pozbawiliśmy się możliwości wyegzekwowania konieczności budowy tej drogi. Była ona zaprojektowana na gruncie prywatnym. Zapis w planie K D W nie daje podstaw do, do wywłaszczenia tego terenu, a dobrowolnie właściciel terenu na budowę takiej drogi nie chciał oddać. Z drugiej strony istnieje bezwzględnie konieczność zapewnienia dojazdu do tych wcześniej wskazywanych posesji, a zatem musimy w planie dokonać takiego stanowczego ustalenia, które w przypadku dalszych problemów z pozyskaniem gruntu pod budowę drogi w drodze polubownej pozwoli nam zastosować środki no, twarde w postaci wywłaszczenia. I takim właśnie twardym środkiem jest to, co tutaj zostało zapisane, czyli Droga została zakwalifikowana jako K D D, czyli droga dojazdowa. Nieco zmienił się jej rysunek w stosunku do pierwotnego planu, została trochę poszerzona w stosunku do tej szerokości, która była w pierwotnym planie. Został też zaprojektowany plac nawrotowy o nieco innym profilu, powiedzmy zoptymalizowanym w stosunku do wcześniejszego rysunku i to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o te konsekwencje wyroku sądu administracyjnego. Projekt zmiany planu oczywiście uzyskał wszystkie wymagane prawem opinie i uzgodnienia. Był wyłożony do publicznego wglądu na przełomie czerwca i lipca bieżącego roku. Odbyła się też dyskusja publiczna nad przyjętymi w projekcie rozwiązaniami. Do tego wyłożonego planu wpłynęła tylko jedna uwaga, nawet możemy poinformować, robiliśmy to na komisjach, poinformujemy wszystkich, wpłynęła po terminie, ale była merytorycznie trafna, dlatego została przez prezydenta rozpatrzona pozytywnie. Chodziło o to, ażeby w miejscu, które teraz wskazuje wskaźnik laserowy, nie rezerwować miejsca pod stację trafo, ponieważ ta stacja trafo była tam w naszym planie zaznaczona w poprzedniej wersji, ponieważ wcześniej tam istniała, w międzyczasie została zlikwidowana, przeniesiona w inne miejsce i przedsiębiorstwo odpowiedzialne za dostawę energii stwierdziło i potwierdziło nam to na piśmie, iż takiej rezerwy w owym miejscu nie potrzebuje, w związku z czym istnieje możliwość pozytywnego rozpatrzenia uwagi, która napłynęła od właściciela tej posesji. Proszę pokazać tę posesję. Rezerwowanie tam miejsca na trafostację było oczywiście uciążliwością dla właściciela posesji wobec faktu, że trafostacja nie jest tam niezbędna. No jest to oczywiście korzystne dla, dla właściciela i zostało dobrze przyjęte, co jest naturalne. Zatem uwzględniliśmy wszystkie uwagi, które wpłynęły do tego planu. Rozwiązaliśmy problem związany z dojazdem do tych nieruchomości. Wobec tego proszę Państwa o przyjęcie projektu uchwały, czyli uchwalenie tej zmiany miejscowego planu K D D.
Dziękuję za wyczerpujące zaprezentowanie projektu. Komisja Strategii Gospodarki Komunalnej i Gospodarki Mieszkaniowej.
Opinia pozytywna.
Czy ktoś pragnie zabrać głos w sprawie tego projektu? Nie widzę. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Kolejny projekt, bardzo proszę. Wezwanie do usunięcia naruszenia przez pana, złożone przez pana Waldemara Kwaśnika.
Złożone przez pana Kwaśnika, a rzekome naruszenia prawa miało nastąpić poprzez uchwalenie przez Wysoką Radę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części dzielnicy Chwarzno-Wiczlino, rejon ulicy Wiczlińskiej i tak zwanej Wielkiej Roli, co miało miejsce w styczniu bieżącego roku. Pan Kwaśnik, Waldemar Kwaśnik jest jednym z właścicieli terenu objętego planem. Tutaj pokazujemy tą jego nieruchomość. Pan Kwaśnik zajmował głos w dyskusji poprzedzającej uchwalenie planu, składał wnioski, przedstawiając nam swoje zamierzenia dotyczące budowy jakiegoś wzorcowego domu ekologicznego, co oczywiście jest, no, bardzo dobrze brzmi w kontekście lokalizacji tego terenu. Teren znajduje się na śródleśnej polanie, polanie znajdującej się w kompleksie lasów Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Natomiast kiedy już pójdziemy głębiej od tego hasła domu ekologicznego, co jak powiedziałem bardzo